Konnichiwa. Dzisiaj o Japonii w Microsoft Flight Simulatorze, o najbliższej aktualizacji, a także o DLC, które może wydawać w przyszłości Microsoft i zespół Asobo. 29 września zostanie wydana najnowsza aktualizacja Microsoft Flight Simulatora. Poza drobnymi poprawkami, które zapewnią większą stabilność, wyeliminują niektóre crashe symulatora i poza poprawkami do Airbusa A320, który w ostatniej poprawce został mocno popsuty, więc teraz te niekorzystne zmiany są odkręcane, nowa aktualizacja obejmie przede wszystkim Japonię. Japonia zostanie uzupełniona o 6 miast wykonanych technikami fotogrametrycznymi, także te miasta będą wyglądały znacznie lepiej, będą odwzorowywały rzeczywistość znacznie lepiej niż normalnie tworzone miasta, które mają co prawda budynki tam, gdzie trzeba, ale te budynki mogą być inne. Inne niż w rzeczywistości. W przypadku miast fotogrametrycznych budynki są wykonane na podstawie zdjęć zrobionych z różnych stron, pokryte teksturami, które odpowiadają rzeczywistości i mają kształt mocno zbliżony do rzeczywistości. Więc 6 takich miast pojawi się w Japonii. Nie jest jeszcze napisane, jakie to będą miasta. Nie wiem, czy to są wielkie metropolie, czy to są mniejsze miasta. To dopiero zobaczymy. Oprócz tych 6 miast w Japonii pojawią się nowe lotniska. Część tych lotnisk, 3, wykona Gaia Simulations. Gaia Simulations to jest deweloper, którego ja bardzo cenię. Pokazywałem Wam już, jak wygląda lotnisko w Zell am See. Mam już też Wiedeń, mam Berlin Tegel, także tych lotnisk Gaia Simulations już kilka w Microsoft Flight Simulatorze widziałem i patrzę na nie z dużym uznaniem. Także 3 lotniska wykonane przez tego dewelopera w dodatku za darmo dostarczone nam przez Microsoft. Bardzo mnie cieszą. Oprócz tego w Microsoft Flight Simulatorze pojawią się 3 nowe lotniska wykonane przez zespół Asobo i Microsoft. I tu się zastanawiam, czy to będą takie lotniska jak lotniska te ręcznie wykonane po prostu w Microsoft Flight Simulatorze, czy to będą lotniska, które będą aspirowały do tego, żeby podjąć jakąś konkurencję z deweloperami, którzy wydają lotniska no te najwyższej jakości z takimi deweloperami jak FlyTampa, jak Orbx, jak chociażby Gaia Simulations. To się dopiero okaże. Trzymam kciuki, żeby te lotniska były jak najlepsze, ale już same te lotniska ręcznie wykonane, które były dostarczone z podstawową wersją Flight Simulatora, one już robią niezłe wrażenie. Z nich się naprawdę przyjemnie korzysta. Tak czy inaczej Japonia wzbogaca się o 6 lotnisk, co najmniej 3 deweloperskie i 3 Microsoftowe. Oprócz tego 20 nowych points of interest, 20 nowych jakichś punktów, które mogą wzbudzić naszą ciekawość. Tu zastanawiam się, czy to będą punkty, nazwijmy je obszarowe.
czyli jakieś dzielnice miast albo jakieś kompleksy budowli, czy to będą pojedyncze budowle, jakiś zamek, może specjalnie trochę lepiej wykonana góra Fuji. Trudno powiedzieć, cóż to może być. Tych informacji na razie mamy niedużo, ale kwestia 4 dni i się dowiemy. I teraz chciałbym przejść do tego, jak ta nowa Japonia ma się do DLC, które Microsoft może w przyszłości wydawać. Otóż Microsoft już w tej zapowiedzi zapowiada, że ta Japonia to jest takie DLC. Darmowe, nie musimy go kupować. Zobaczymy, czy będziemy je instalować jako dodatek, czy dodatek, darmowy dodatek, ale jednak dodatek, czy ona nam się po prostu zainstaluje od razu automatycznie w tym Flight Simulatorze. Pytanie dla mnie, czy to jest wskazówka, że w przyszłości pojawią się kolejne DLC realizujące właśnie ten schemat, czyli jakieś miasta fotogrametryczne, jakieś lotniska zrobione przez zewnętrznego dewelopera znanego z wysokiej jakości, jakieś ręcznie wykonane lotniska Asobo Microsoftu, które będą trochę słabsze niż te deweloperskie, ale na pewno dużo lepsze od domyślnych lotnisk. I czy to będzie sprzedawane w takiej formie? Jeśli tak, to ja się będę bardzo cieszył, bo od zawsze mówiłem, od zawsze, od lat mówię, że uważam, że deweloperzy symulatorów powinni mieć dobre źródła dochodu, który będzie utrzymywał całą tą imprezę. Problemem FSX-a lata temu było to, że w czasach kryzysu symulator nie przynosił zysków Microsoftowi i na fali różnych cięć jego ekipa została wycięta. No tak, ale jak Microsoft Flight Simulator miał przynosić duże zyski, jeśli po tej pierwszej fali sprzedaży sprzedaż się ustabilizowała na jakimś średnim poziomie, a jakby dodatkowych produktów nie było. Oczywiście wydano w pewnym momencie rozszerzenie Acceleration, ale to była nie za duża i po pierwsze nie za duży dodatek, po drugie jakoś nie cieszył się gigantyczną popularnością. Tutaj pójście w kierunku tych DLC, pójście w kierunku scenerii, może nawet samolotów w przyszłości, wydaje mi się pomysłem bardzo dobrym. Nawet jeśli one nie będą, mówię tutaj o sceneriach, tak dobre jak scenerie deweloperskie, to myślę, że znajdą jakąś niszę na rynku i znajdą klientów, którzy będą chcieli za nie płacić i wspierać cały projekt i utrzymywać jego istnienie dłużej. Jeśli chodzi o w ogóle podejście do DLC, podoba mi się to, że ta aktualizacja obejmuje wykonaną lepiej Japonię. Bo to też pokazuje coś, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale ja o tym mówiłem już przy prezentacji scenerii. Zwróciłem uwagę na to, że Microsoft Flight Simulator bardzo wyraźnie interesuje się całym światem.
To nie jest tak jak w przypadku starszych symulatorów, które były bardzo mocno Ameryko- i ewentualnie europocentryczne. I faktycznie w Stanach i w Europie tych lepszych lotnisk, lepszych miast było całkiem dużo, a Japonia, czy szerzej Azja i Afryka były pozostawione samymi sobie, a tutaj tych lotnisk afrykańskich, azjatyckich mamy bardzo dużo. I mam nadzieję, że Microsoft będzie starał się stymulować te inne niż jesteśmy przyzwyczajeni do nich o nich myśleć rynki, właśnie rynek azjatycki, rynki bliskowschodni, afrykański, południowoamerykański i będzie starał się dostarczać na te rynki produktów, które zachęcą ludzi tam na miejscu do kupowania tego symulatora i jeszcze bardziej zwiększy liczbę odbiorców, jeszcze bardziej zwiększy liczbę klientów, co przełoży się na większe dochody i Microsoftu, i deweloperów, a zatem powinno się przełożyć na więcej produktów, lepsze produkty dla nas wszystkich. Podsumowując, mnie ta Japonia bardzo cieszy i mam nadzieję, że wyjdzie bardzo ładnie. Zresztą screenshoty, którymi was męczę przez cały czas. Przepraszam, pojutrze już powinniśmy wrócić do standardowego setupu, ale te screenshoty wydają mi się bardzo atrakcyjne. Oprócz tego kilka informacji o tym, co Microsoft zapowiedział w kontekście przyszłych działań. Development Roadmap została zaktualizowana i wiemy, że w najbliższym czasie w aktualizacji numer 3 pojawi się Japonia. Kolejną aktualizację zapowiedziano na 15 października. Podejrzewam, że zgodnie z tym standardem, który Microsoft już teraz cały czas prezentuje, 15 października dowiemy się, jaka aktualizacja wejdzie za kilka dni. Także następnej aktualizacji spodziewam się faktycznie nie 15, ale powiedzmy 20 października. Kolejną aktualizację zapowiedziano na 29 października, więc spodziewam się, że wtedy otrzymamy informację, co tam dokładnie w niej będzie i datę, już konkretną datę opublikowania tej aktualizacji, prawdopodobnie gdzieś w pierwszych dniach listopada. Kolejną aktualizację, szóstą już, zapowiedziano na początek listopada, więc myślę, że spokojnie w pierwszej połowie albo gdzieś w okolicach połowy listopada możemy się tej aktualizacji spodziewać. Co mnie może odrobinkę martwi, to to, że mocno zniknęła pogoda z tych wszystkich problemów, które są opisywane na Feedback Snapshot, czyli na liście najwyżej ocenionych przez użytkowników błędów.
I tu muszę powiedzieć, że mnie jakoś to głosowanie ominęło. Jeśli braliście udział w głosowaniach na najważniejsze bugi, to dajcie mi znać, jak głosowaliście i co dla was było ważne, bo mnie szczerze mówiąc te listy Top Bugs zadziwiają. O ile rozumiem Garmina na pierwszym miejscu, tak Garmin, dobrze byłoby, jakby problemy z Garminem G1000 i G3000 były rozwiązane. Rozumiem problemy z Airbusem A320, który tu zajmuje dużo miejsca, ale kurczę, tu nie ma pogody. Aż nie chce mi się wierzyć, że absolutnie nikt wśród setek głosujących nie uważa, że problemem może być pogoda w Microsoft Flight Simulatorze. Problemem może być to, że ciśnienie się nie zawsze zgadza. Problemem może nie być to, że metary się mocno nie zgadzają. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak Microsoft Flight Simulator będzie aktualizowany. Dla mnie jednak jest bardzo optymistyczne i to powtarzam cały czas, może już do znudzenia, ale bardzo optymistyczne jest to, że te kolejne update'y są często i że poprawiają przynajmniej niektóre elementy faktycznie. Że jak obiecali, że wiatry w programie pogodowym poprawią, to o ile jest dobre połączenie z serwerami, to te wiatry faktycznie zaczęły działać na dużych wysokościach. Było kilka innych poprawek, które też obiecano i faktycznie zostały wprowadzone. Czasami małe rzeczy, czasami większe rzeczy, ale coś się dzieje i mam nadzieję, że w ten sposób się będzie działo i mam nadzieję, że w ten sposób właśnie gdzieś tam w tym październiku, listopadzie czy grudniu dużo rzeczy już faktycznie będzie naprawionych, że ten G1000 zyska funkcje, których mu najbardziej brakuje, albo że funkcje zostaną poprawione i że ten samolot, i że ten symulator będzie tak stabilnie, ciągle i w regularnych interwałach dojrzewał do roli czegoś dobrego. Kończymy. Na koniec jeszcze mały update'cik. Pojawiły się na YouTubie pierwsze filmiki z CRJ, z Aerosoftowego CRJ. To też mnie bardzo cieszy, bo ja na ten samolot strasznie czekam, więc mam nadzieję, że jak tylko wyjdzie, to będę mógł go kupić i pokażę go Wam w lotach. I zaczniemy wreszcie na poważnie latać IFR w nowym Microsoft Flight Simulatorze. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, kliknijcie łapkę w górę. Ja właśnie spojrzałem, że ja z przyzwyczajenia pokazuję Wam ten kciuk w górę. Tak jakbym był przed kamerą, to już <laughs> zaczyna być druga natura. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie i wpadajcie oglądać kolejne odcinki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam jutro. Cześć.